Assassin's Creed Shadows ciągnie za sobą sporo kontrowersji, pokazując raczej wielką nieporadność kultowego studia Ubisoft. Nie będziemy tym razem jednak analizować, dlaczego dzisiaj Ubisoft podejmuje takie, a nie inne decyzje, a kiedyś potrafili tworzyć gry, które na stałe zapisały się w kanonie gier wideo. Przy recenzowaniu Assassin's Creed Shadows byłam pod wielkim wrażeniem tego, jak ta gra jest po prostu średnia. Assassin's Creed Shadows opowiada historię dwójki bohaterów, ninja Naoe oraz czarnoskórego samuraja Yasuke. O tym drugim powiedziano już naprawdę wiele i obiektem tej recenzji nie będzie analiza tego, czy ta postać naprawdę była samurajem, czy jedynie podnóżkiem Ody Nobunagi. Historia rozpoczyna się dwutorowo, gdzie z jednej strony poznajemy początki kariery Yasuke na dworze sławnego władcy, a z drugiej będziemy kierować krokami właśnie Naoe, której wioska została przez tego najechana. Później historia spotyka się, a my będziemy mieć do dyspozycji dwóch bohaterów. Fabuła nie jest taka zła, jakby mogło się wydawać na początku. Wprowadzenie Yasuke było bardzo ciekawe i klimatyczne, a rozmowa niewolnika oraz Nobunagi była zrobiona dobrze. Potem widać jednak spory spadek jakościowy i o ile główny wątek jest dalej ciekawy do samego końca, to zadania poboczne stają się mocno powtarzalne, dialogi bardzo infantylne i po prostu nieangażujące. Assassin's Creed Shadows lubi nam pomachać palcem i powiedzieć, co wypada, a co nie, co trochę psuje odbiór samej historii. System dwójki bohaterów sprawdził się w drugim Spider-Manie, jednak tutaj widać spore nierówności między bohaterami. Rozgrywka Naoe jest bardziej właściwa do gry. Ma hak, który pozwala jej wchodzić na wyższe kondygnacje, a walka nią opiera się na wykorzystaniu chowanego ostrza oraz narzędzi ninja. Dodatkowo rozgrywka staje się znacznie ciekawsza, kiedy włączymy opcję łatwego zabijania wrogów po cichu, niezależnie od ich statystyk. Wtedy czujemy się, jakbyśmy grali bohaterami ze starszych gier z serii Assassin's Creed. Natomiast Yasuke skupia się na walce wręcz i robi to całkiem nieźle. To przyjemne uczucie, kiedy czarnoskóry samuraj za pomocą wielkiej maczugi masakruje kolejne zastępy wrogich wojowników. Czasami nawet niektóre forty wolałam zdobywać jako Yasuke, by po prostu wziąć całą obsadę na klatę. Z drugiej strony Yasuke nie posiada haka do wspinania się, przez co nie jest w stanie odkrywać niektórych punktów widokowych. Rozgrywka więc między dwoma bohaterami jest zbyt nierówna, by można było nimi grać naprzemiennie, tak jak robiliśmy to we wcześniej wspomnianej grze z pająkami.
System walki w Assassin's Creed Shadows wypada bardzo słabo. Z jednej strony jest widowiskowy i efekty graficzne umiejętności są niesamowicie klimatyczne. Z drugiej jednak A I przeciwników jest wyjątkowo słabe. Wrogowie praktycznie nie reagują na nasze działania i używają umiejętności w ściśle określonej rotacji. Co więcej, kiedy walczymy w jakimś starożytnym miejscu, wróg, który znajduje się dziesięć metrów dalej i stoi tyłem, często nie usłyszy walki i nie pomoże swojemu towarzyszowi. Walcząc na murach będziemy mieć problem z unikami, bo ten sam przycisk na padzie służy do schodzenia na poziom niżej, jak i samego uniku. Próbując więc uniknąć ataku wroga podczas walki w ciasnych murach, nasza bohaterka będzie często po prostu zaczynać schodzić po nich. Wygląda to trochę tak, jakby twórcy nie nadali odpowiedniego priorytetu akcjom w grze i nawet przy unikaniu atakującego wroga wyższym priorytetem akcji jest schodzenie niż sam unik. Lepiej więc nieraz będzie uciec i zaatakować wroga gdzieś indziej niż męczyć się walką w ciasnych miejscach. To, co mi się jednak podoba w Assassin's Creed Shadows, to eksploracja. Zwiedzanie starych podziemi czy też fortów pełnych wroga daje masę przyjemności, bo obiekty zostały zaprojektowane dobrze, dając dużo możliwości schowania się czy też skradania. Widać, że głównym priorytetem twórców przy projektowaniu było właśnie skradanie. No, trochę rozczarowujące jest to, że każdy mały obóz przeciwnika w otwartym świecie wygląda praktycznie tak samo i ma zawsze podobny układ przeciwników. Ale już każdy duży obiekt do zwiedzania jest unikatowy i dający inne możliwości. Gra daje też spore wrażenie nagradzania za poszukiwanie sekretów. Dostajemy dużo przedmiotów, a ich wygląd jest ładny, przez co każdy znajdzie coś dla siebie. Problemem jest jednak brak możliwości szybkiego pozbywania się przedmiotów. Zarówno je sprzedając, jak i rozkładając, będziemy musieli przytrzymać przycisk X w odpowiednim sklepie, by pozbywać się ich pojedynczo. Nie ma szybkiej opcji rozkładania na przykład przedmiotów pospolitych. Nawet pozyskiwane za nie zasoby czy też pieniądze są niewielkie, więc w praktyce lepiej po prostu trzymać śmieci w plecaku, niż pozbywać się ich, bo po prostu szkoda paru minut na głupie trzymanie przycisku w kolejnym menu dla paru monet. Grafika w Assassin's Creed Shadows wygląda ładnie, chociaż nie rewelacyjnie. Mam wrażenie, że Valhalla miała ładniejsze i żywsze kolory oraz bardziej zróżnicowane otoczenie przy większej ilości szczegółów. Za to w Shadows bardzo ładnie prezentuje się deszcz, który naprawdę sprawia, że gracz chce się zatrzymać i po prostu w nim pozostać i zmoknąć.
Do tego niestety, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, to bardzo rozczarowujący jest sklepik. Pełno jest ładnych skórek czy też modeli do kryjówki i jeszcze na to można jakoś przymknąć oko, chociaż takie rzeczy w grze single player, którą kupujesz za trzysta złotych, są raczej niesmacznym elementem. Większym problemem jest natomiast dodanie mapy ze skarbami właśnie do sklepu. Normalnie takie rzeczy powinny być odblokowane przy synchronizacji punktów widokowych. No i co będzie następne? Zakup kryjówki za pieniądze, czy też konia, a inaczej biegaj sobie po tej dużej mapie na piechotę? Bez sensu. Gdzie podziało się całe doświadczenie francuskiej firmy przy tworzeniu Assassin's Creed Shadows? Nie wiem, ponieważ błędy oraz problemy, a nawet kiepskie rozwiązania projektowe dają wrażenie, że mamy do czynienia z debiutem, a nie kontynuacją głośnej serii gier wideo. Z jednej strony niektóre elementy są bardzo przyjemne i wciągające, jak szabrowanie podziemi oraz wrogich zamków, czy też rozbudowa własnej kryjówki. Z drugiej jednak strony mam wrażenie, że system walki przeżył bardzo duży regres w stosunku do poprzednich części, a osoby odpowiedzialne za pisanie historii oraz dialogów już dawno w studiu Ubisoft nie pracują. To wszystko sprawia, że Assassin's Creed Shadows jest grą bardzo nierówną i czeka ją sporo patchowania, by finalnie była godną kontynuacją swoich poprzedniczek. Na obecną chwilę otrzymaliśmy raczej średni tytuł i niesmak jest tym większy, gdy wiemy, że grę robiono bardzo długo i robiło ją popularne studio. Po Ubisoft spodziewamy się czegoś więcej. Dziękujemy, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę, zapraszam Was do subskrybowania kanału, odwiedzajcie nasz sklep z grami w w w kropka sklep z grami kropka p l, a w komentarzu możecie napisać mi, co myślicie o Shadows, albo ewentualnie, która gra z serii Assassin's Creed jest waszą ulubioną. Do następnego, cześć!